W ogóle są niesamowite mecze w tych Kielcach, bo no nie wiem, od zawsze pamiętam i te ostatnie 7 meczy wszystkie były takie, które się pamięta i zawsze coś przyjemnego się wyciągnie i tak było też dzisiaj. Chociaż to my prowadziliśmy grę, a myślę, że nie często się zdarza, żeby tak ogólnie Korona siedziała po prostu cały mecz po prostu na przeciwniku i na ich połowie, co po prostu było ciężko rozmontować, chociaż stworzyliśmy lepsze dużo sytuacje niż ta, którą zdobyliśmy bramkę, ale w super dyspozycji dzisiaj był bramkarz i taką bramkę potrzeba było zdobyć, jaką zdobył Nabil, czyli jakąś przedrobienie szczęścia.
Libor Hrdlicka, bramkarz Ruchu. Dobry mecz rozegrał przeciwko wam w 13. kolejce jesienią, także i dzisiaj rzeczywiście kilka jego wspaniałych interwencji.
No, zwłaszcza mi zachodzi w pamięć ta, którą mogłem mieć asystę i Ilian, gdy zostawił tą nogę, jakoś ta piłka tak niefrasobliwie poszła, że poszła po prostu nad poprzeczką. Gdzie nieczęsto się zdarza, potem Miguel strzał po długim rogu świetny, broni. W drugiej połowie to samo, Ankur strzela za zasłony takich dwóch obrońców i po prostu to broni w fantastyczny sposób i mogły się wkraść jakieś chwile zwątpienia, jeżeli takie ci strzały nie wpadają, to co zrobić, żeby wpadło, ale udało się.
Kamień z serc spadł po ostatnim gwizdku?
Tak, myślę, że ogromny, bo wiem, jak ważny był to mecz i jaki mamy kolejny mecz, z kim gramy, gdzie gramy i wiemy, jak ciężko jest o punkty tam w porównaniu z tym, jak gramy w Kielcach i jak wygrywamy.
Ale analizując tabelę, można powiedzieć, że w dalszym ciągu grupa mistrzowska jest w waszych nogach i głowach.
No i to jest najważniejsze, myślę, bo nie ma nic ważniejszego, jeżeli tak jak w życiu, od kogoś innego zależy, to najczęściej się to spieprzy i na dzień dzisiejszy mamy dalej wszystko w swoich, myślę, głowach będą ważniejsze, bo te ostatnie kolejki rozgrywa się w głowach i w tabeli wygląda na to, że dalej jesteśmy w tej ósemce chyba, no nawet nie na ósmym miejscu, tylko odrobinę wyżej. Na szóstym bodajże. O, to bardzo wysoko.
To była najbardziej konsekwentna Korona w tym sezonie. Oddaliście chyba 23 strzały na bramkę, a gol wpadł przy przedostatnim chyba.
Wiesz co, nie zdałem sobie sprawy, teraz mnie zaskoczyłeś, że aż tyle strzałów było. A czy konsekwentna? Przede wszystkim prócz tego jednego wiadomej sytuacji w pierwszej połowie Przybeckiego, gdzie myślę, że no nie wiem, chciałbym zobaczyć tę powtórkę. Myślę, że po prostu jakieś tam głupie błędy, to fajnie to wyglądało w defensywie, zawsze wracaliśmy, nadążaliśmy za tymi szybkimi skrzydłami, gdzie wiadomo, że Ruch słynie z Monety i Przybeckiego, których czekają na te kontry i doczekali się tej jednej, ale nie strzelili i cieszymy się z tego.
No tak jest, no w ostatnie dwa mecze no to się wybijam z linii, ale no, liczę na to, że przyjeżdża mecz na Legię, także chyba tam zaczną wpadać te bramki. A dla nas najważniejsze, że 3 punkty, no to co walczyliśmy cały czas i udało się tak, że jesteśmy bardzo zadowoleni.
To był dla was bardzo ważny mecz. Trener powiedział, że też to był zarazem najładniejszy mecz w wykonaniu Korony. Podzielasz zdanie trenera?
No to co powie trener, taka jest prawda, no a ja tak się dostosuję do niego, nic nie będę mówił więcej. Tak jak mówię, no, walczyliśmy od początku do końca i każdy widzi, co się dzieje w tabelą, także jeszcze 3 punkty myślę, że nam dadzą ta pierwsza ósemka.
Właśnie, o czym częściej myślicie? O tej pierwszej ósemce tabeli, czy o tym, że w klubie jest nowy właściciel?
A to, że jest nowy właściciel, to jedyny może jakiś plus dla Korony, no. A my jako piłkarze, no to walczymy o swoją ósemką, o to, żeby grać lepszy futbol, pokazywać się i to jest najważniejsze dla nas.
Na rozmowy jeszcze czekacie.
Proszę na?
Na rozmowy jeszcze czekacie.
No rozmowy to nie wiem dlaczego. Ja tu przyjechałem, żeby grać piłką, rozmowy to za bardzo mnie nie interesują.
Pytałeś po meczu bramkarza Ruchu, jak on to obronił. Przy twoim strzale, ale też przy kilku Miguela Palanki, no to po prostu forma życiowa chyba dzisiaj.
No tak to jest czasami, no niestety, no. Obronił to, mogło na moją czy Miguel wpaść, ale no tak jak mówię, no. Za to też on jest w bramce, żeby obronić czasami.
To co, przypieczętowanie awansu do grupy mistrzowskiej na terenie Mistrza Polski?
Dlaczego nie? Myślę, że każdy liczy na to, że Korona przegra, a tu w szatni to są 25 chłopaków, którzy myślą odwrotnie, także zobaczymy, co się stanie.
Wszyscy widzieli w pierwszej połowie, tam był szans Milosza, ale tak co już, no.
Ale gdyby nie twoja dyspozycja, to wszyscy podkreślają dzisiaj, no to ten wynik mógł być zdecydowanie wyższy. Czy cieszy cię taka twoja dyspozycja przy wyniku 1-0?
A wisi, co wisi, tam to byli piłki normalne dla bramkarza. Można jedna była tak w pierwszej połowie, ale już wygraliśmy takie mecze, że gospodarze grali, grali, ale my z tej kontry wiemy dać gol, bramku. No dzisiaj nie było tego fartu, a jestem taki zdenerwowany, jestem. Nie był to bardzo ładny gol, że po rykoszecie taka bramka. No jestem taki zmęczony, zdenerwowany z tego.
Cały czas gdzieś tam w mediach pojawiały się pytania, czy myślicie o ósemce. No Korona bezpośredni rywal w tej walce o ósemkę. Czy dalej o tym myślicie, że to już tylko na papierze?
Jeszcze nie wiem, teraz w autokarze oglądam, będę oglądał tabelę. Teraz ja nie wiem te wyniki, a jakie są tam punkty. Ale jestem optymista, byłem optymistą przed meczem, wierzyłem, że wygramy ten mecz. No w końcu tak się.